I've always loved whales, and I think part of what really drew me into whales is how beautiful they are, how graceful they are.
Zawsze lubiłam walenie. Zachwycały mnie ich piękno i gracja.
They swim through the water with such ease.
Poruszają się z taką łatwością.
They're so streamlined.
Są opływowe.
Joy wants to know if Basilosaurus swam like its modern counterparts.
Chcę odpowiedzieć na pytanie, czy bazylozaur pływał podobnie jak jego współcześni kuzyni.
So today she is heading out to sea to observe whales in their natural habitat off the coast of New York.
Dziś wypływa w morze, by zaobserwować walenie w ich naturalnym środowisku. Co za piękny dzień.
Gorgeous, gorgeous day to be out in the water. There's a bait ball at 11 o'clock, right between the two channel markers.
Na godzinie 11 tryska strumień wody.
There's a really good chance of a whale coming up right there in that bait ball.
Możliwe, że waleń wpłynie prosto w ławicę małych ryb.
Wow, <laughs> this is so cool.
Ale bomba.
Whoa, there's a whale sprout over there, right there at 4 o'clock.
Na godzinie 16 widzę strugę wody.
Joy spots a humpback whale, one of the largest species alive today.
Joy zauważyła humbaka. To jeden z największych współczesnych gatunków waleni.
She wants to know how its tail compares with Basilosaurus's.
Chcę sprawdzić, czy jego ogon przypomina choć trochę ogon bazylozaura.
There we go. Get ready for tail, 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 tail.
Zaraz go zobaczymy.
Oh, it was so awesome to see that.
Co za widok.
That tail was up in the air, and you can identify the whale by that tail.
Podniósł go nad wodę. To najłatwiejszy sposób zidentyfikowania walenia.
That makes me so happy.
Mam dziś dużo szczęścia.
The design of the humpback's tail is key to how modern whales swim.
Jego budowa stanowi sekret techniki pływania współczesnych waleni.
Whales have tails that are called flukes, and these flukes power the up and down motion, and that's what pushes them forward.
Mają poziome płetwy ogonowe, którymi poruszają z dołu do góry. To nadaje im prędkość.
This is very different than what you see in fish, where the tail is going from side to side.
Ryby poruszają ogonami na boki.
To find out if Basilosaurus swam with the same up and down tail motion, scientists look for signs that it had horizontal tail flukes, like modern whales.
Aby dowiedzieć się, czy bazylozaur poruszał się podobnie, naukowcy szukają śladów poziomych płetw ogonowych.
But the evidence is difficult to find.
Bardzo trudno je znaleźć.
The soft tissues of the tail don't fossilize.
Miękka tkanka ogona nie ulega skamienieniu.
And even in modern whales, there's no bones in the tail flukes themselves.
Nawet współczesne walenie nie mają w ogonach kości.
At first, this was a bit of a mystery to us.
Uznaliśmy, że ta sprawa jest bardzo ciekawa.
A clue is in the spine of Basilosaurus.
Wskazówka znajduje się w kręgosłupie.
Along most of its 18-meter length, the vertebra have flanges sticking out to the side.
Miał aż 18 metrów długości i był zbudowany z pokrytych wyrostkami kręgów.
But the short, flat vertebrae in the tail section have no flanges.
Zanikały one w części ogonowej.
Modern whales share this feature.
Współczesne walenie mają podobne kręgi w miejscach, w których ich płetwy ogonowe łączą się z ciałami.
It's where their flukes attach to their bodies. Basilosaurus only had room for a small fluke on its tail.
Bazylozaur miał tylko niewielką płetwę ogonową.
So to propel its 7-ton weight through the water, it would have to move its entire body up and down through the waves.
Aby nabrać prędkości w wodzie, musiał poruszać całym ciałem z góry na dół.
Basilosaurus may not have been as sleek and graceful as a modern whale, but the way it swam reveals that both animals share a common ancestor.
Nie był tak pełen gracji jak współczesne walenie. Ale sposób, w jaki pływał, wskazuje na wspólnego przodka.
Joy examines vertebra from three modern whale species, the humpback, the porpoise, and the dolphin, to discover more about their mysterious relative and how it moved.
Joy bada kręgi współczesnych waleni, morświnów i delfinów, by lepiej poznać ich tajemniczego kuzyna i sposób, w jaki się poruszał.
This spine hides a remarkable feature that originates from the early ancestors of all whales.
Jego kręgosłup kryje cechę będącą spadkiem po pierwszych przodkach waleni.
What we notice is these spinous processes that are going up this way dorsally are flanked on either side by these projections.
Kręgi są wydłużone ku górze i z obu stron otoczone wyrostkami.
The projections are making this type of an interlock.
Łączą się ze sobą w ten sposób, co umożliwia poruszanie z góry na dół, ale nie na boki.
That allows sliding in the up and down direction, but very little movement from side to side. So we can move these vertebrae back and forth this way, but it's very hard to move them, to twist them side to side.
Kręgosłup rusza się w ten sposób, ale bardzo trudno przesunąć go w bok.
These interlocking vertebrae are crucial to stabilizing the whale's spine as it swims.
Połączone kręgi stabilizują ciało walenia podczas pływania.
By preventing side-to-side movement, they allow the spine to flex up and down with maximum efficiency.
Uniemożliwiają ruchy boczne, pozwalając jednocześnie sprawnie poruszać ciałem w płaszczyźnie pionowej.
So you see them in the porpoise, you see them in the dolphin, you see them in the humpback whale.
Tak samo wyglądają kręgosłupy morświnów, delfinów i humbaków.
All whales have this. If we could find another animal with similar restrictions on the spinal movements, it would give us another clue as to where the ancestors of whales came from.
Gdyby udało nam się znaleźć inne zwierzę o podobnym kręgosłupie, zyskalibyśmy cenną informację dotyczącą przodków waleni.
Joy thinks these ancestors were completely different to the whales we know today.
Zdaniem Joy różniły się od współczesnych gatunków.
400 million years ago, most life was still in the ocean, where it had first developed, and fish swam in a side-to-side motion.
400 milionów lat temu większość organizmów żyła w oceanie. Ryby pływały, poruszając się na boki. W pewnym momencie niektóre gatunki wyszły z wody i nauczyły się żyć na lądzie.
Over time, some species left the water and learned to live and walk on land. When they developed into mammals, their spines evolved to move up and down as they ran.
Kiedy wyewoluowały jako ssaki, ich kręgosłupy zaczęły się poruszać z góry na dół.
Then, about 50 million years ago, a group of deer-like mammals returned to the water.
Ale 50 milionów lat temu część ssaków wróciła do wody.
Their hind legs disappeared, and their tails developed flukes for propulsion.
Z czasem ich tylne kończyny zanikły, a płetwy ogonowe rozwinęły się, by umożliwić im pływanie.
But to this day, a whale's spine still moves as if it's galloping, just as their ancestors once did on land.
Ich kręgosłupy wciąż poruszają się jednak tak, jak kręgosłupy przodków galopujących na lądzie.
So why did the whale's ancestors decide to go back into the water?
Dlaczego przodkowie waleni postanowili wrócić do wody, skoro przystosowali się do życia na lądzie?
After all the evolutionary effort that went into becoming a land animal and adapting to galloping on the land, why throw that all away and go back to the water?
Dlaczego z niego zrezygnowali?
It's a bit of a mystery.
To zagadka.
Discoveries from Wadi al-Hitan are helping scientists to work out how Basilosaurus fits into this strange story.
Odkrycia z Wadi al-Hitan pozwalają naukowcom zrozumieć miejsce bazylozaura w tej niezwykłej historii.
Tiny legs found alongside the enormous skeletons are clues that this ocean giant had land-dwelling ancestors.
Niewielkie kończyny umieszczone na ogromnym ciele pokazują, że jego przodkowie musieli żyć na lądzie.
Paleontologist Steve Brusatte from Edinburgh University is an expert on the evolution of mammals.
Paleontolog Steve Brusatte z Uniwersytetu w Edynburgu bada ewolucję ssaków.
Building family trees, tracing the ancestry and the evolution of whales allows us to tell this story of how whales Formed.
Analizując genealogię waleni, zaczynamy lepiej rozumieć ich ewolucję.
Steve thinks there's a clue to the origin of Basilosaurus hidden inside its skull.
Jego zdaniem sekret pochodzenia bazylozaura kryje się w jego czaszce.
It resembles that of a crocodile, but double the size.
Przypomina ona czaszkę krokodyla, ale jest dwa razy większa.
Its nostrils are fused and moved up the head, closer to where modern whales have their blowholes.
Otwory nosowe są zrośnięte i znajdują się wyżej, tam gdzie nozdrza współczesnych waleni.
Its brain probably weighed only 2.5 kilograms, which means it was smaller than the brains of today's whales.
Mózgi ważyły zaledwie 2,5 kg. Były mniejsze od współczesnych.
And tucked away under the skull, it had a bony shell called the bulla, which contained the inner ear.
Pod czaszką, otoczone kostną powłoką, schowane było ucho środkowe.
It bears a striking resemblance to the bulla of a prehistoric land animal found on the other side of the Tethys Sea in Pakistan, called Pakicetus.
Przypomina wyglądem ucho innego prehistorycznego zwierzęcia lądowego, żyjącego na drugim końcu Oceanu Tetydy. Pakicetusa.
Now, Pakicetus, it looked kind of like a wolf.
Przypominał wilka.
It's an extinct mammal.
To gatunek wymarły, znany jedynie ze skamieniałości, jednak niezwykle ważny.
It's known only from fossils, but it's a very important mammal. In fact, I think it's one of the most important discoveries in all of paleontology over the last several decades.
Jego odkrycie było jednym z najdonioślejszych wydarzeń współczesnej paleontologii.
Outwardly, Pakicetus was a classic land mammal, with four strong legs which allowed it to walk on land.
Wyglądał jak typowy ssak lądowy o mocnych kończynach umożliwiających chodzenie.
But the shape of its bulla links it with Basilosaurus.
Ale kształt kości, która otaczała jego ucho środkowe, wyraźnie łączy go z bazylozaurem.
Steve thinks it shares this feature with other whales too.
Zdaniem Steve'a posiadał też inne cechy wspólne.
The bulla bones of whales are really distinctive.
Oto kość współczesnego walenia. Jest bardzo charakterystyczna.
Their bullas are really thick and really robust and really dense, and especially the rims here.
Gruba, solidna i zwarta, szczególnie na krawędziach.
And that helps them hear better underwater.
Pozwala im to lepiej słyszeć pod wodą.
Now, what's really intriguing is that we see these thicker bullas with these thick rims in Pakicetus.
Podobne kości znajdujemy w skamieniałościach pakicetusów. To pokazuje, że były chodzącymi waleniami. Szczątki pakicetusa są o 10 milionów lat starsze od skamieniałości bazylozaura.
Pakicetus's remains predate Basilosaurus by nearly 10 million years. While they were still only around 1.5 meters long, they had begun to develop the distinctive underwater hearing apparatus of a true whale.
Kiedy osobniki miały zaledwie 1,5 metra, zaczęły rozwijać charakterystyczny aparat słuchowy waleni.
But did Pakicetus ever go into the water?
Ale czy pakicetusy wchodziły do wody? Zdaniem Steve'a odpowiedź na to pytanie kryje się wśród znanych nam zwierząt.
Steve thinks the answer may lie with a well-known living species.
Hippos are the closest living relatives today of the whales.
Hipopotamy są najbliżej spokrewnione z waleniami.
They probably last shared a common ancestor 55-ish million years ago.
55 milionów lat temu musiały mieć wspólnego przodka.
And there's some commonalities between the way hippos live today and the way that we think some of the ancestors of whales lived tens of millions of years ago.
Zdaniem naukowców prowadzą podobny styl życia, co przodkowie waleni kilkadziesiąt milionów lat temu.
Hippos spend up to 16 hours a day submerged in water.
Hipopotamy spędzają w wodzie nawet 16 godzin dziennie.
Their skulls are specially adapted to help them see above the waterline.
Ich czaszki przystosowały się do obserwacji terenu ponad taflą.
Here is Pakicetus' skull from above, and you can see here are the eyes, and those eyes, they would have been on the top of the skull a little bit so they could peek out.
Oto czaszka Pakicetusa. Widać oczodoły znajdujące się w jej górnej części.
So if this animal was in the water, the eyes could see above the water a little bit, kind of like a crocodile and kind of like this hippo Here.
Stojąc w wodzie, zwierzę mogło obserwować taflę, podobnie jak krokodyle albo hipopotamy.
And so this was an animal that was at home on land, at home in the water.
Oto dowód, że te zwierzęta doskonale czuły się zarówno na lądzie, jak i w wodzie.
Pakicetus fossils are a window into the time when Basilosaurus's ancestors were taking their first steps in the water.
Skamieniałości Pakicetusa pozwalają nam wrócić do czasów, w których przodkowie bazylozaura stawiali swe pierwsze kroki w wodzie.
Where you really see its behavior is when you zoom in on the teeth, and here's some of the teeth from Pakicetus.
Rozwiązanie zagadki kryje się w zębach. Te należały do Pakicetusa.
And these teeth are sharp, and they are pitted and scratched.
Są ostre i mocno uszkodzone.
They have all kinds of wear on them from eating food, and not just any food, but eating flesh, eating meat.
Zwierzę musiało się żywić głównie mięsem, prawdopodobnie dużymi rybami.
And it was probably fish that they largely ate. And it was from these sort of behaviors that these mammals went into the water.
To właśnie one zwabiły te ssaki do wody.
Pakicetus entered the water to hunt, kickstarting the process of evolution that led to the rise of a predator like Basilosaurus.
Pakicetusy weszły do wody, by polować, i tak rozpoczęły proces ewolucji, który doprowadził do powstania drapieżników w rodzaju bazylozaura.